Cześć, jestem dzisiaj strasznie szczęśliwa, nic mi nie popsuje humoru, nawet ta okropna pogoda za oknem, ponieważ dostałam właśnie paczkę od mojej siostry i będziemy ją zaraz razem rozpakowywać, także jeśli jesteście ciekawi, co dostałam, to zostańcie ze mną. Pierwszą rzeczą, którą dostałam, to są skarpetki z Primarka, które są świetne. Są w takich kolorach i tutaj są dwie pary. Niestety ceny siostra poodrywała, więc nie wiem, ile kosztowały, ale na pewno nie były jakieś bardzo drogie. Ja na pewno je wykorzystam, ponieważ uwielbiam takie skarpety. Ale cenę niestety nie znam, ponieważ siostra ją odcięła, ale są bardzo fajne i na pewno wykorzystam. To ląduje na ziemi. Drugą rzeczą, którą zobaczyłam, jest gąbeczka z Real Techniques, którą już mam. Aczkolwiek zaczęła mi się niszczyć, mam ją od grudnia, od świąt. Dalej dostałam dwie pary okularów. Może na tą pogodę nie będą fajne, ale wiosna idzie. Pierwsze to są takie awiatorki z niebieskimi szkłami. Wygląda to tak. I ja szukałam ich już w Polsce, ale niestety ceny zaczynały się w takich sklepach stacjonarnie od 40 zł, więc stwierdziłam, że ich nie kupię, a moja siostra, mimo że jej nie mówiłam nic na ten temat, kupiła mi właśnie takie, które chciałam i są świetne, na pewno też będę w nich chodzić. A drugie to są takie a la rajbanowskie i też mają świetne kolory. To są rękawiczki do złuszczania martwego naskórka na ciele. Kolejną rzeczą, którą znalazłam w paczce, jest korektor z Collection, już nie Collection 2000, tylko Collection. I jest on w numerze 1. Mam nadzieję, że będzie dobry, chociaż boję się, że może być za jasny teraz na wiosnę. Ale wszyscy o nim mówili i stwierdziłam, że też go muszę mieć. Dlatego to wiedziałam, że dostanę, bo poprosiłam siostrę właśnie o ten korektor. Następną rzeczą, którą zobaczyłam, jest to też rzecz kosmetyczna i w ogóle się tego nie spodziewałam i jak zobaczyłam, to aż mi oczy wyszły <laughs> na wierzch. Jest to kula z Lusha. A może ją otworzę? A co? <gasps> Patrz! Wygląda tak.
Pachnie super. Jestem ciekawa, czy ona robi właśnie jakąś kolorową pianę, czy... Bo wiem, że te kule mają różne jakby zastosowania. Jedne się bardzo pienią, drugie robią kolorową wodę, trzecie jeszcze coś innego. Tego jestem ciekawa i jak użyję, to Wam dam znać, czy była fajna. Nie wiem, ile kosztowała, ale z tego co kojarzę, to ona kosztuje około 3 funtów bądź 5, jakoś tak. Się cieszę. Kolejną rzeczą, którą dostałam, jest masełko z The Body Shop. Szymon! O zapachu marakui. I wiem, że siostra mówiła, że kupiła je na przecenie, także na pewno nie kosztowało tak jak u nas 60 zł. Kolejną rzeczą jest tonik z PIXI. Dużo youtuberek polecało ten tonik z PIXI i on nie jest dostępny w Polsce, aczkolwiek na eBayu możecie zobaczyć, albo na stronie Bootsa. Wiem, że siostra znalazła jakiś kod promocyjny w internecie, także też warto tego poszukać. Dlatego kupiłyśmy o 20% taniej, więc to jest dużo, bo on nie był jakoś bardzo tani. Ale też jak będę wiedziała, ile kosztuje, jeśli sobie sprawdzę na stronie i zapytam, skąd wzięła ten kod promocyjny, to dam Wam znać w opisie. Kolejną rzeczą jest naszyjnik z Forever 21, ale pokażę. To są takie dwa serduszka i też jest bardzo fajny. Ceny też nie znam, bo też jest oderwana. Następną rzeczą jest kolejny naszyjnik. On jest już taki bardziej do zwykłej białej bluzki, ponieważ jest taki dość zdobiący i wygląda w ten sposób. Na złotym łańcuszku też mi się bardzo podoba. Nie wiem, co <laughs> powiedzieć. Kolejną rzeczą są buty z Primarka. Cena też oderwana. Jest to rozmiar 36, są delikatnie za duże, no ale to są tenisówki, więc będą dobre. I w bucie znalazłam szminkę z Barrier. I to jest numer 147. Zrobię swatcha, a czemu nie? Szminka wygląda w ten sposób. I pozostały mi jeszcze trzy rzeczy. Pierwsze to są takie spodenki też z Primarka w rozmiarze 34, tak. Takie gatki, na pewno też je użyję nieraz. Następną rzeczą jest bluza z Gapa. Taka. I bluzka też z Gapa. Taka. Wszystkie rzeczy... Tak, już wszystko. I to by było wszystko. Wszystkie rzeczy są w 100% trafione w mój gust i dajcie znać, czy Wam się podobały, co jest najfajniejsze i mam nadzieję, że Wam się spodobał ten film i do zobaczenia w następnym. Pa!
Mówię, że słychać czajnik, muszę drzwi zamknąć. Chodzisz tu, czy to przyjdź zaraz. Ja się akurat przywitam.